Nie sposób po takim etapie nie powiedzieć kilku słów. Z Perugii do Montalcino, przepiękna droga z Umbrii do Toskanii, spektakularne widoki, rzeczywiście to wszystko dodawało jeszcze dramatyzmu temu, co działo się na jedenastym etapie, a działo się naprawdę dużo. Jak to mówią Włosi, to było prawdziwe tappone. Okazuje się, że nie trzeba wysokich gór, nie trzeba tych przełęczy zasypanych śniegiem. Wystarczy jeden etap, na którym jest trzydzieści pięć kilometrów dróg szutrowych, żeby naprawdę wywrócić ten wyścig do góry nogami, no bo w pewnym sensie on nam się wywrócił do góry nogami. E, mieliśmy ucieczkę, mieliśmy piękne zwycięstwo Szwajcara Mauro Schmid, młodziutki kolarz, dwudziestojednoletni, uciekł w końcówce razem z Alessandro Covim, dwudziestodwulatkiem, a więc dwóch młodziaków pojechało, walczyło o swoje największe w karierze zwycięstwo. Odniósł je Szwajcar, rzeczywiście w pięknym stylu, piękny był ten finisz. No ale to, co tak naprawdę najważniejsze, to działo się za ich plecami i to zaczęło się już na pierwszym sektorze bruku. To było jeszcze siedemdziesiąt kilometrów przed metą, ale już tam zobaczyliśmy, co zrobili kolarze Ineos Grenadiers. To tempo narzucone przez Filippo Gannę, tempo, które sprawiło, że on sam mało nie wyleciał z trasy na jednym z zakrętów. No ale to porwało peleton w strzępy. Widzieliśmy, że po wyjeździe z tego sektora, tak naprawdę w drugiej grupie, która została, byli i Remco Evenepoel, i, i inni kolarze z czołówki klasyfikacji generalnej. Oni wszyscy gonili. Własow przecież był także w drugiej grupie. Widzieliśmy Astana i Deceuninck Quickstep wykonały olbrzymią pracę, żeby te grupy połączyć. No, jak się okazało, dla Własowa e, opłaciło się gonić. Natomiast Remco Evenepoel przeżywał dziś naprawdę dramat na trasie jedenastego etapu. Ten młody chłopak, ja mówiłem, że obawiam się tego, że on w pewnym momencie po prostu nie wytrzyma, że jednak no, ta regeneracja na tak długim wyścigu, jakiego jeszcze nigdy nie jechał, po dziewięciu miesiącach przerwy, po tym jak uczył się chodzić kilka miesięcy temu, no to naprawdę byłby cud, gdyby on ten cały wyścig wytrzymał i, i stanął na podium. Oczywiście on jeszcze nie wypadł ostatecznie z gry, ta jego strata w klasyfikacji generalnej w tej chwili to są dwie minuty i dwadzieścia dwie sekundy, a więc to wszystko jest do odrobienia, ale wydaje mi się, że z każdym dniem to zmęczenie u Remco Evenepoela jednak będzie narastać. No dziś widzieliśmy wyraźnie, widzieliśmy tę jego wściekłość, kiedy wyrzucił z ucha e, słuchawkę, kiedy mm, odganiał właściwie João Almeidę, żeby, żeby jechał, żeby go zostawił samego. Później no, zreflektował się, to, to były emocje, później przyszła chwila namysłu, e, siadł na kole Almeidy i rzeczywiście gonił, gonił do końca, minimalizował te swoje straty, ale na pewno dla Remco Evenepoela to był nieudany etap.
Jeszcze gorszy etap dla Dana Martina i Davide Formolo. Oni stracili kontakt z czołówką już na tym pierwszym odcinku szutrowym i już więcej tej czołówki nie zobaczyli. Oni stracili dziś naprawdę bardzo, bardzo dużo i pożegnali się z marzeniami o wysokim miejscu w klasyfikacji generalnej. Ciągle wydawało się, że, że Dan Martin jest, jest w grze, że, że Formolo też powalczy, no ale dziś na tej drodze do Montalcino okazało się, że nie. A z przodu, znaczy z przodu mieliśmy ucieczkę, ale ucieczka to było jedno. To, co najważniejsze, działo się za plecami tej, tej ucieczki. Mówiłem o tej pracy Filippo Ganny, no a później przyszła kolej na kolejnych, przede wszystkim Gianniego Moscona. To, co Gianni Moscon wykonał dla, dla Egana Bernala, no to też była naprawdę rewelacyjna praca i widzieliśmy, co się działo za ich plecami. Kolejni kolarze odpadali, odpadali, odpadali. Mieliśmy atak, atak Bennetta z Fosem w pewnym momencie. Wydawało się, że kolarze Jumbo-Visma tutaj coś zamieszają. No nic nie zamieszali, ponieśli straty. Bennett większe, Foss mniejsze. A ta końcówka należała znowu do Egana Bernala. Najpierw zaatakował Buchmann. Buchmann, który wyraźnie odżył na początku drugiego tygodnia. On jechał cały czas dobrze, ale no tak, tak bez rewelacji, bez błysku. Natomiast mówił mi Czarek Benedetti w tej rozmowie w dniu przerwy, że Buchmann no, ma wielkie cele w tym wyścigu i że przyjdzie, przyjdzie jego czas. Ale ten jego czas miał przyjść na długich podjazdach, tam gdzie można równo jechać swoim mocnym tempem, a tymczasem na takim etapie jak dziś do Montalcino Manuel Buchmann naprawdę pojechał znakomicie. To on zaatakował w końcówce. Jego jeszcze nie gonił Egan Bernal. Jak sam powiedział, dyrektorzy powiedzieli mu, że Buchmann ma ponad minutę czterdzieści straty, a więc on nie zareagował. Natomiast już kiedy skoczył Własow, no to Bernal zareagował natychmiast. Ale zareagował tak, że jak widzieliśmy, zostawił Własowa, zostawił wszystkich innych, doszedł do Buchmanna, z Buchmannem pojechał na metę, obaj walczyli do ostatniego metra o sekundy. Bernal jeszcze Buchmanna na tej ostatniej górce, na tym ostatnim podjeździe w Montalcino zostawił. No naprawdę kolejny pokaz nieprawdopodobnej mocy tego, tego kolarza. To jest, no tak jak mówiłem w dniu przerwy, ja nie widzę w tej chwili nikogo, kto byłby w stanie wskoczyć do tej ligi, w której jeździ Egan Bernal. To jest naprawdę niesamowite, w jaki sposób ten chłopak potrafi atakować, jak dynamicznie potrafi jeździć i jak potrafi wykorzystywać każdy teren. No byle, byle on się też nie zajechał za wcześnie, bo, no bo to są, to są ludzie. To nie są. Oni czasem wyglądają jak superbohaterowie, jak nadludzie, ale to nie są nadludzie. Każdy z nich może mieć dzień słabości. Egan Bernal też. Tak więc, no ale z drugiej strony, jeżeli można mieć dzień słabości, no to warto wcześniej nadrobić coś nad rywalami i to cały czas regularnie robi Egan Bernal z etapu na etap. Oczywiście na tych trudniejszych etapach, chociaż widzieliśmy go w walce przecież także o sekundy bonifikaty na lotnej premii. Także szuka tych swoich szans Egan Bernal, no i na pewno on jest wielkim zwycięzcą po dzisiejszym etapie. Powiększył swoją przewagę w klasyfikacji generalnej. Własow stracił do niego dwadzieścia trzy sekundy.
Caruso, Yates, Yates o sobie przypomniał. Ja zapomniałem o Yatesie w dniu przerwy. Właściwie no, z kolarza, który miał wygrać ten wyścig, zrobił się takim gdzieś tam niewyraźnie jadącym, no ciągle, ciągle blisko, ale, ale no, to nie jest ten Yates, do którego się przyzwyczailiśmy. A dziś Yates też nic wielkiego nie pokazał, ale był. Był tam, gdzie trzeba. Jechał wprawdzie na końcu grupki, ale później przeszedł wyżej. No i Yates dojechał z Caruso i z Fossem ze stratą dwudziestu sześciu sekund do Bernala oczywiście, no bo to, to są straty, które nas najbardziej interesują. Mniej niż minutę stracił do Kolumbijczyka jeszcze Hugh Carthy, też dzisiaj dobra, dobra jego jazda i całej jego ekipy. Mniej niż dwie minuty stracili jeszcze tylko trzej kolarze: Ciccone, Nibali i Soler. No Soler dzisiaj też widzieliśmy. Był moment, kiedy atakował, ale później jednak odpadł. Natomiast Vincenzo Nibali, czapki z głów. Ta praca, którą wykonał dla Giulio Ciccone na tym odcinku szutrowym, kiedy wyszedł na prowadzenie, jeszcze później wiele razy pomagał Ciccone. No Ciccone też atakował w pewnym momencie, ale w końcu okazało się, że nie wytrzymał. Pękł troszkę Giulio Ciccone dzisiaj, stracił to swoje bardzo dobre miejsce w klasyfikacji generalnej, stracił trochę e, czasu, no i ciężko, ciężko to będzie odrabiać. E, już dwie minuty i osiem sekund stracili Bardet, który też przecież dobrze się czuje na, na, na szutrach, dobrze jeździł w Strade Bianche, no i Remco Evenepoel. Dwie minuty osiem sekund na tym jednym etapie do Montalcino, na etapie, na którym nie było wysokich gór, no ale jednak te szutry robią swoje. Widzieliśmy, jak zmęczeni dojeżdżali dzisiaj kolarze. To był naprawdę wyczerpujący etap. Eee, Martin i Formolo ponad sześć minut, jak mówiłem, oni zostali zgubieni już na pierwszym sektorze. Eee, no i naprawdę myślę, że takie etapy, na takie etapy się czeka, bo to też jest odpowiedź na pytanie, czy warto te szutrowe odcinki, czy brukowane odcinki wsadzać na trasę wielkich turów. No moim zdaniem warto. Ja myślę, że, że to był etap, który wszyscy zapamiętają. Owszem, niektórzy kolarze dużo zapłacili, no ale, ale tak to jest w wyścigu. No po prostu trzeba umieć w tym terenie jeździć, trzeba umieć jeździć w każdym terenie tak naprawdę. No a i, i widzieliśmy, że ci, którzy to potrafią, naprawdę dziś stworzyli nam przepiękne widowisko. Patrzę jeszcze, kto tutaj, no właściwie chyba wszystkich wymieniłem, i tych, którzy dziś zyskali, i tych, którzy dziś stracili. Jeśli spojrzymy na klasyfikację generalną, no to przed etapem do Montalcino ponad minutę do Bernala tracił dopiero dziesiąty Formolo. A teraz, jak spojrzymy, no to Własow traci czterdzieści pięć sekund, ale już trzeci Damiano Caruso, bardzo dobra jazda Caruso dzisiaj, e, traci minutę dwanaście. Carthy minutę siedemnaście, Yates minutę dwadzieścia dwie sekundy, Buchmann, e, Buchmann awansował o, o dziewięć pozycji, minuta pięćdziesiąt. W dziesiątce mam jeszcze Evenepoela, który spadł na siódme miejsce, no i traci teraz dwie minuty dwadzieścia dwie sekundy. Ciccone także spadek, dwie minuty dwadzieścia cztery. Tobias Foss, dobra, dobra jazda, awans tego kolarza na dziewiąte miejsce. No i zamyka dziesiątkę kolejny kolarz Ineos Grenadiers, czyli Daniel Martinez ze stratą trzy piętnaście. Rozciągnęła nam się klasyfikacja generalna. Już nie jest tak ciasno jak po dziesięciu etapach. No i myślę, pamiętajmy, niedługo Zoncolan, niedługo ten szesnasty królewski etap w Dolomitach. Tam to wszystko znów może się przewrócić. Każdy może mieć dzień słabości, każdy może mieć dzień konia. Może Remco Evenepoel zregenerować się i mieć dzień konia. Wszystko może się zdarzyć, ale mam wrażenie, że ciężko. Ciężko będzie młodemu Belgowi. Dziś po raz pierwszy zobaczyliśmy u Remco Evenepoela chwilę słabości. Tak więc piękny etap w Toskanii. Kolarze zdecydowanie zasłużyli na kieliszek Brunello. I, i myślę, że ten kieliszek dzisiaj przy kolacji był. Kolejne etapy przed nami. Zapraszam Was do oglądania. Jak się coś tak ważnego będzie działo jak dziś, to oczywiście zapraszam Was też na Giro News. No i zapraszam do subskrypcji kanału tradycyjnie.